Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy schodzić ponownie do podziemi. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie y, będziemy y, się wkopywać, to gdzieś tutaj, w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Y, jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy geodę. Natomiast z niej kopać się gdzieś dalej do jaskiń, no to trochę trudno by było, bo później jakbyśmy się wykopali na powierzchnię, nie wiedzielibyśmy, gdzie w ogóle jesteśmy, więc tam nie chciałem tego robić. Musimy sobie poszukać jakieś nowe miejsce i myślę, że tutaj gdzieś będzie takie w miarę fajne miejsce. Tak, kakao tu mamy. No i możliwe, że to będzie nasze zejście, o ile to jest głębokie. Skąd ja mam tę furtkę? O, węgiel. To chyba tutaj wkopiemy się pod ziemię. Żelazo. Czy to jest jakaś klasyka, że mnie się na odcinkach musi psuć narzędzie? Jedno na odcinku. Coś to trochę śmieszne. Dobra, możemy kopać. Kolejne żelaza są. Fajnie, mamy już cztery żelaza. Jeżeli chodzi o miejsce wkopania się, to chyba tutaj. Tutaj będzie fajne takie miejsce <clears throat> oddalone od potworów. Raczej nic nam tu nie wejdzie. Koordynaty zapisuję. Ok.
Słyszę aksolotla w wodzie. To dobry znak. Wiedziałem, że znajdę w końcu coś ciekawego. Czyli mamy podwodną jaskinię. Ja te podwodnych jaskiń nie lubię na starcie, ponieważ tutaj teraz nie wiem, czy za bardzo tutaj będzie się dało cokolwiek zrobić. Okej, tutaj muszę sobie to skopać, żebym wiedział, gdzie w razie czego można powietrze wziąć. O, słyszę kolejnego aksolotla, fajnie. Yy, mamy tutaj kamień. Tutaj mamy możliwość wzięcia powietrza. Yy, I tutaj... Co tutaj mamy? A, świecący ten, ta, ta narośl. Dobrze, tutaj zaczerpniemy powietrze, tak. Yy... E, aksolot? Coś tu mi świeciło. Nie wiem. Dobra. Jest! To jest aksolotl czy chyba za ciemno. O, o, brakuje mi tutaj powietrza. Dobrze. O nie, to jest tutaj ciężko. Ja tu bym sobie na górze zostawił łóżko. Yy, a niech będzie ten crafting. Dobra. Jesteśmy tutaj. Yy, tutaj jeszcze jeden ton, ten, ten, ten. Tutaj tak. Tak, mamy spawn pointa. Schodzimy pod ziemię i próbujemy coś dalej ogarniać.
Okej. Dawaj tutaj. Teraz... O. Nic tutaj w sumie nie ma, tak teraz patrz. To ryby, dobra. To ryby, a nie aksolotle. No i powtórka. Dobra, tutaj chyba za wiele nie znajdziemy. Więc musimy gdzieś dalej się przekopać. Um, nie, mam jeszcze jedzenie, dobra. Mam nadzieję, że coś nam się uda dzisiaj znaleźć. To kiepsko by było, gdybyśmy nic nie znaleźli przez cały odcinek. Przynajmniej żelazo. Aha, dobra. <laughs> Już wszystko wiem, czemu tutaj jest tak mało materiałów. Bo jesteśmy za wysoko, nie za nisko. I mamy miedź i co? Ponownie nasza jaskinia? Yy, aha.
Dobra, kolejny raz mi się zniszczył kilof. Yy, teraz bym zrobił trochę inaczej. Zrobiłbym żelazny kilof. Więc stawiam piec. Do niego wkładam węgiel, żelazo. Poczekajmy chwilę, aż się to zrobi. Chyba w pobliżu jest jaskinia. I to na pewno. Czekajcie, aż bym włączył sobie tutaj yy, pokaż napisy. Hmm, nie pokazuję w którą stronę. Czy jesteśmy gdzieś albo nad jaskinią, albo pod jaskinią, albo jest gdzieś tutaj. Zaraz zobaczymy. Okej, dobra, przypaliło się. Yy, robimy ten kilof. Yy, aha. Ja bym sobie skompresował kilka rzeczy, nie w stół może. Ale tego się nie da. Też nie. Co ja tu mogę skompresować? Melony? Tak. I te pięć mogę sobie yy, zjeść. Chociaż z drugiej strony to nie ma sensu. Ale niech już będzie tak. Yy, szmaragdów nie muszę. Chyba.
No nie mogę nawet. Yy, dobra, zbieramy. Idziemy dalej. Aha, nie zrobiliśmy jeszcze tego yy, kilofu. Tak. I idziemy dalej. Aha, ja zapomniałem o jaskini. Czemu ja zapominam o jaskini? Przecież tutaj gdzieś jest jaskinia. Jakbyśmy się tam dostali, to moglibyśmy fajne rzeczy sobie wziąć. Yy, najpierw myślę, że tutaj trzeba by było się rozkopać i porozglądać. Tutaj też nie. Tam coś jest? Nie, to jest też przestrzeń. Ja bym jeszcze zrobił tak, oddalił się, włączył napisy. Yy, szkielet było. Prawa słuchawka, czyli gdzieś tutaj. Ja sobie wyłączę to. Prawa słuchawka, prawy głośnik. Czy to gdzieś w tę stronę. I jest! Dobra, znalazłem. Ja bym to sobie jakoś oznaczył, tak żebym wiedział, gdzie to jest. Zostawię sobie dwa kawałki drewna. Tak, i zwiedzamy. Mamy żelazo, świetnie.
Węgiel. No, tutaj niebezpiecznie może być. I mamy, czekajcie. Co? Wyszliśmy? Gdzie jesteśmy? czterdziesta szósta. K. Aha, dobra. Tutaj mamy ten kwiatek. Okej, można go podnieść. Jedno żelazo sobie wyrzucę. Mamy ym, tutaj te fajne takie ym, te, te, te zwisające z bujnych jaskiń. Chciałbym się tam wspiąć. A jak tu się dostać? Teraz wystarczy, że wskoczymy i możemy zebrać owoce. Świetnie. Mamy żelazo, fajnie. Możemy zebrać. Więcej na zbroję, na narzędzia. Żelazo, fajna rzecz. Yy, dalej, dalej, dalej. Węgiel, zastanawiam się. Węgla mamy niedużo. Trzeba zebrać.
Słyszę Endermana, czyli możliwe, że tu już będą potwory. O, znaleźliśmy tu takie fajne krzaczki. Mam jeszcze dywany, które... A nie, ich nie będę brał. No, znaleźliśmy taką podziemną naturę, coś takiego. No, tak można by to było nazwać, podziemna natura. Kiedyś w Minecrafcie to tutaj to nie było czegoś takiego niestety. A teraz od najnowszych wersji mamy właśnie tego typu rzeczy. Okej, zbieramy owoce. Spadłem gdzieś. Słyszę zombie. Gdzie to jest? Yy, co wyrzucić? Dobra, już trudno. Mamy deep slate'owe żelazo. Pierwszy raz na tym świecie. Kolejne owoce, owoce i coś więcej. I zapadającą się podłogę. Chyba nie, nie zapadającą się podłogę, tylko <laughs> zapadający się sufit. O, o. No szkielet, chodź tu. Przez krzak nie potrafi strzelić. Jest, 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 jest. Redstone'a mamy, fajnie. To też pierwszy raz. W sumie to się pozbyłem wszystkich przedmiotów, które mi się przydadzą. To szkoda. A, zbieram. Redstone. Redstone, fajna rzecz. Mamy tutaj znowuż... A nie, w sumie pierwszy raz widzimy jeziorko lawy. Owoce.
I chyba tyle. Dobrze, to by było na tyle yy, z tego yy, odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W tej fajnej krainie się z Wami żegnam. Ym, Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jak i subskrypcję. Ym, Też możecie napisać komentarz, jeżeli ktoś chce. Na razie, pa, pa!